W drugim barażu chłopaki mają ciężki orzech do zgryzienia, żeby to przebić, więc zapraszam Czterego, Jowiego i Abrama.
Ej, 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 ej!
Ej, ej!
Ty jesteś jak policjant, a twój stary to był milicjant. Był kurwa komunistą. Jadę z wami jak sąd. Skazałem cię kurwa na przegraną, no bo jesteś zwykłą pałą. Ziomuś, dla mnie to jest mało, pojadę z tobą jak ze twoją starą. Co ty kurwa sobie myślisz? Masz czerwony kapelusz czy błyszczysz? Ej, jesteś kurwa gruby, na pewno nie chudy. Co jest kurwa grane? Moje mordy najarane, palę tutaj marihuanę z apteki kurwa ty downie!
Pięć. Przejście!
Yo, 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 yo.
Yo, yo, yo!
Ja nie wiem, co ja w tym barażu robię. Za co go przepuściliście, kurwa, za brodę, ty? Jakbym wiedział, że jest tak łatwo, to bym sobie zrobił tutaj warkocz, ty. Jadę na zwrotkach, a ziomek się chyba w linie zaplątał, ty. On się w linie zaplątał, po brodzie widać, za dużo wciągał, ty. Lecę sobie ziomy, jak jego broda, ją i we freestyle wkręcony. I jadę sobie luźno chłopak, jak Muhammad Ali robię knockout, ty. I to wcale nie jest trudno, a ty wejdź na Majka, zacznij kłamać, ruda kurwo.
Przejście!
Jadę w lustrat, jebać czterego jak jebać Tuska.
Cztery.
Dobra tutaj, że on tak wygląda, no to jest wina Tuska, yo! Ja pierdolę, jadę wbity, pierwszy kurwa mężczyzna, czemu trzeba robić warkoczyki? Ja pierdolę, jadę kurwa ziomie, wchodzę, jestem na poziomie, ja pierdolę, wchodzę, to jest rozkmina, mój freestyle to nostalgia, jak muzyka z Metina, kurwa, yo! Ja pierdolę przecież, mój skill to jest kurwa, nie wiem, plus dziewięć, dokładnie tak, kurwa, ja tu jestem szybki, jak zakładam broję, to się kurwa błyszczy, yo! I to jest proste między nami, zrób mi na łonach, na łonowych włosach warkoczyki zębami, kurwo! Dokładnie, tak tu wjeżdżam, napierdala mi to kwestia, dawaj joj.
Pięć. Jeszcze po jednym, Abram, teraz Abram. Wszystkie ręce w powietrze!
Ej, ej! Jesteś kurwa jak Lech Pawlak, twoja nawika bardzo słaba. Nawijasz kurwa po francusku i bierzesz to dziwko do ust.
Co ty kurwa myślisz, że masz brodę? Jesteś jak Kingpin. Taki kurwa gruby i przy okazji kurwa łysy. Wiesz, o co chodzi? Ty kurwa tutaj błądzisz. Odeślę cię kurwa do domu. Tylko proszę, nie mów nikomu. Ziomuś, to jest grane.
Pięć.
Tutaj widzę mordy najarane, a niektóre są najebane, a jeszcze poszczególne prochem naćpane.
Przejście!
Yo, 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 yo. W barażu jest cztery, w barażu jest Abram, a lepszy od nich byłby Lech Roch Pawlak. Jadę, mam flow, a wasze freestyle żeli papą. Jadę tu truskul, co mam wyjaśnić was po francusku? No to spoko ziomale, wasze pancze słabe, takie żebrane. Jadę tu na pętlach, jowi, o hałas do publiki nie żebra, ty. I lecę z jedną drugą pałą, ściągnę koszulkę, żeby coś się tu działo.
Przejście!
Lecę na stylach, bo nie ma co słuchać, jak każdy z nich nawija.
Przejście! Ostatnie wejście!
Yo, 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 yo.
Yo! Yo, yo, yo!
Ściągnij koszulkę, kurwa, co to za zmiana? Jak ci kurwa ta bania, kurwa pałę przysłania. Yo, kurwa, jadę łaku, ty nawet kurwa nie widzisz pały przy sikaniu, jest tak gruby, kurwa narka, że na kurwa sypialnię mówi spiżarka. Ja pierdolę. Dobra dziwko, wchodzę kurwa teraz mimo wszystko, jaka kurwa Francja, ja pierdolę, mam rozkminę, to jest Kylian Mbappe po roku w Będzinie. Yo, kurwa mordo i to tyle, wchodzę i was tu rozkminię, yo i ściągnij koszulkę kurwa, tak dalej. Takich cycków dużych no to dawno nie widziałem.
To była świetna walka. Naprawdę. Kurwa. Jak najbardziej. Podziękujcie Abramie Montanie, bo był świetny dzisiaj, prawda? Był zajebisty. Abram Montana, lokalny chłopak. Zajebista broda i w ogóle fajny styl. Podziękujcie Czteremu, był również dzisiaj naprawdę świetny. Ale do jednej ósmej przechodzi Yowie! Bo rozjebał wszystkich.